Dlaczego czasami milczymy? Dlaczego wybieramy ciszę, nie potrafimy wrócić do relacji? Bardzo często trzymamy urazę i mamy problem z bliskością. Dużo jest informacji na różnych platformach na temat tego, co to jest karanie ciszą, natomiast moim celem jest również uświadamianie ludzi, dlaczego postępują w ten sposób, a nie inaczej. Bo wiedza i budowanie samoświadomości prowadzi do zmiany. I dlaczego jest tak, że czasami milczymy? Oczywiście to może być manipulacja, to może być karanie ciszą po to, żeby na przykład sprawić, żeby ta osoba czuła się źle, żeby przyszła przeprosić, żeby udowodnić swoją rację, żeby wymusić udowodnienie swojej racji, żeby ukarać drugą osobę. Natomiast jeżeli jest to problem wewnętrzny, wynika on bardzo często, jakie schematy komunikacyjne widzieliśmy w dzieciństwie. A z reguły jest tak, że w rodzinach nie ma kultury komunikacji. Jest tak bardzo często, że rodzice nasi się kłócili i nie było tam takiego zdrowego przepraszania, nie było tam rozmowy, tylko rozejście albo milczenie, obrażanie się, albo tłuczenie szafkami. Więc my nie mamy odpowiednich wzorów zdrowej komunikacji i tego, że żeby dojść do porozumienia, mamy ze sobą roz-, rozmawiać. Druga rzecz to, jeżeli jako dziecko również i z tobą nie rozmawiano i bardzo często byłeś sam ze swoimi problemami, smutkami, nie miałeś się do kogo zwrócić, byłeś pozostawiony sam sobie, no to teraz również wybierasz taki sam model. W przypadku zagrożenia, a takim zagrożeniem jest kłótnia, bo czujesz się atakowany, zraniony, w przypadku, kiedy masz problemy z emocjami, czy też problemy ze stresem, z różnymi sytuacjami stresowymi, na przykład w pracy, to umiesz rozwiązywać je sam i umiesz tylko i wyłącznie sam ze sobą przebywać i zamykać się w sobie, izolować, bo taki model został przyjęty już z dzieciństwa. Ponadto bardzo często w kłótniach są to osoby, na których nam bardzo zależy, jesteśmy związani, jest między nami więź. I jeśli w wyniku kłótni dojdzie do takiego przerwania, zachwiania, no to my czujemy się bardzo zranieni, bo nas to regresuje. Najbliższa osoba nas rani w naszej opinii, robi nam coś złego.
I my wówczas zamykamy się w sobie, dystansujemy, chowamy urazę, nie mówimy o tym, co nas boli, co czujemy, ponieważ to bardzo nas triggeruje i cofa nas do przeszłych zdarzeń. Nasza, nasza pamięć emocjonalna pamięta to, co przeżywało dziecko w dzieciństwie i czuje się podobnie. Więc uraza, zamknięcie w sobie jest takim murem, który znamy i który stosujemy zwykle, żeby się obronić. Rozmowa, ale do rozmowy potrzebne są dwie dojrzałe osoby, które chcą komunikacji, które chcą pracować na komunikację, jest tym, co prowadzi nas do wspólnego punktu, do rozpuszczenia emocji. Oczywiście dojrzałość wymaga tego, żeby rozumieć, że ktoś może nas triggerować, że możemy mieć swoje schematy, na które będziemy reagować, że ktoś może być naszym lustrem i uderzać w nasze czułe punkty. Mamy mieć tego świadomość, że tak może być, bo to ułatwia komunikację. Jeżeli my sobie zdajemy, że mamy takie bariery w sobie, to możemy się nie zakleszczać wówczas tak długo i tak bardzo w sobie, w tych murach obronnych, tylko będziemy wychodzić naprzeciw, bo w momencie, kiedy naprawdę nas coś dotknie, no to jeżeli organizm zna tylko i wyłącznie zakleszczenie w emocjach, w urazie, w złości, w smutku, w żalu i nie potrafi mówić, bo nie potrafi wyjść za te kleszczenia, no to nie będzie nigdy konsensusu, tylko będzie powolne oddalenie, niezrozumienie, rozrywanie więzi i powolny koniec.